Ten test rękawic powinienem chyba zacząć od bo są to rękawice inspirowane śnieżną dziką panterą. Chciałbyś wygrać te rękawice? Koniecznie oglądaj ten test do końca. Marka tych rękawic to po hiszpańsku defensa to obrona, a gloves rękawice.
Defensa Gloves.
Rozpoczynamy test rękawic Snow Panther. Rękawice otrzymujecie w takim rewelacyjnym etui, które jest rozpinane. Rękawice są zapakowane oddzielnie, w środku mamy instrukcję i dwa łóżka. Wyjmijmy to, co najważniejsze, czyli rękawice. Są one dodatkowo zapakowane w folię, dzięki temu są bezpieczne. Ale zobacz tu, jakie te gumeczki stylowe. Musicie przyznać, że te rękawice mają naprawdę bardzo ciekawy design, ale przyjrzyjmy się ich budowie. Krój rękawicy to typowy negatyw, bo wszystkie szwy są pochowane do środka, a krój ten zapewnia najlepsze przyleganie rękawicy do dłoni. Pomiędzy przodem a tyłem rękawicy mamy materiał dziurkowany, zresztą również prawie cały bak jest zrobiony z tego materiału, więc rękawica powinna świetnie oddychać. Przyjrzyjmy się jeszcze bakowi rękawicy, bo on też jest bardzo ciekawy. W strefie piąstkowania mamy gumeczki 3D, które powinny świetnie tłumić siłę podczas piąstkowania. Na końcówkach palców też mamy strukturę 3D, ale jest to już taki materiał lateksowy, który będzie zwiększał powierzchnię chwytną, bo w ekstremalnych momentach możemy opanować piłkę nawet bakiem. Na drugą stronę kciuka zachodzi pianka i tutaj widzimy jej przekrój. Jest to 4 mm pianka Puff Grip, która powinna świetnie amortyzować i dawać bardzo dobre właściwości chwytne. Rozepnijmy pasek i przyjrzyjmy się mu. Jest to typowa owijka na dwa, która doskonale będzie stabilizowała wasz nadgarstek. Rękawica, jak widzicie, jest bardzo długa i cała górna część rękawicy jest zrobiona z takiej gumki, ale na boku jest również takie specjalne rozcięcie z materiałem elastycznym. A to wszystko powinno ułatwić zakładanie i zdejmowanie rękawicy. A z takich detali jeszcze pomiędzy kciukiem a resztą palców jest rozcięcie również z materiałem elastycznym, dzięki czemu kciuk będzie mógł ruszać się niezależnie od reszty palców. Załóżmy samą rękawicę. Ja chyba jej do końca sam nie założę.
Pomóc naciągnąć?
Albo jest minimalnie za dużo.
Dobra.
Bo zobacz.
O tutaj, jak są te gumeczki i jest ten materiał lateksowy, to jest tak bardziej mi miękko. Rękawice już założyłem na dłoń i sprawdźmy, jak trzyma się nadgarstka. I nawet przed zapięciem paska jest naprawdę bardzo dobrze. Ale sprawdźmy, jak będzie po zapięciu. Pasek idealnie trzyma nadgarstek. Część piąstkowania i palce są dość sztywne, ale ja mogę spokojnie zginać palce, ponieważ i lateks, i te gumeczki mają rozcięcia, które odpowiadają anatomii dłoni. No dobra, ściągamy folię i sprawdzimy, jak działa lateks na rękawicach. Folia jest bardzo dobrze wprasowana w rękawice, ale dobrze schodzi. Chyba dobrze działa ten lateks, bo sama folia mi się przykleja do rękawic. Tata był pierwszy i już obskubał lewą rękawicę, ale zobaczcie, co dzieje się po zdjęciu folii. Każdy bramkarz kocha ten dźwięk. Zastanawiam się tylko, czy dam radę sam założyć drugą rękawicę, bo nie ma tu żadnego paska do naciągania. Zadbali nawet o to, że to klei. <laughs> Nie wiem, czy słychać. Okej, no to sprawdzimy, czy sam dam radę założyć drugą rękawicę. I nawet się udało. Zapnijmy pasek.
Trzymać to bardziej?
Możesz trochę pomóc. I sprawdźmy, jak kleją obie rękawice. Uwielbiam ten dźwięk. Czekamy na dobrą pogodę i idziemy na dwór sprawdzić. Rozpoczynamy test rękawic Defensa Snow Panther. Oczywiście na początku musimy założyć rękawice. Jak widzicie, rękawice da się samemu założyć, tylko tata, pomożesz mi trochę ją ponaciągać? Jak na długie rękawice jest nieźle. 4 gwiazdki. Standardowo rozpoczynamy od piłek w ręce. Jak zamoczyliśmy te rękawice, to zobaczcie, jak teraz ten klej działa.
Klej na start. Rewelka. 6 gwiazdek. Tata, spróbujmy kilka mocniejszych piłek. Amortyzacja. Świetny poziom. 6 gwiazdek. Spróbujmy kilka dorzuceń. Moja! Moja! Kontrola piłki w rękach. Świetny poziom. 6 gwiazdek. Wygoda. Te trójkąty są super. 6 gwiazdek.
Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can.
Zmieniamy stronę i w tym czasie podsumujmy sobie oddychanie ręki. Te rękawice bardzo mnie zaskakują, bo mają kolejne 6 gwiazdek, dlatego że ten bak jest zrobiony prawie że cały z materiału, więc świetnie oddychają.
You've been served one by one, billion by billion.
Tu się poślizgnąłem.
Half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for
A sekretne hasło tego odcinka to Śnieżna Pantera. Podsumujmy te rękawice. Klej po treningu. Trochę już się zalepił brudem. 4 gwiazdki. Trwałość. Delikatne przetarcia są. 5 gwiazdek. Opakowanie rewelacyjne. 6 gwiazdek. Cena. Rękawice w wersji juniorskiej kosztują 239 zł, a w wersji seniorskiej 299 zł. Jak dla mnie to dużo pieniędzy. 3 gwiazdki. Podsumujmy te rękawice. I są to jedne z najlepszych rękawic, jakie miałem na testach, bo i świetnie trzymają mój nadgarstek, i bardzo dobry jest klej. Są to bardzo dobre rękawice. Polecam je Wam. A dodatkowo na stronie producenta, czyli defensastore.com, za każde kupione rękawice dostajecie punkty pazurki, czyli taki program lojalnościowy i dodatkowo, jeżeli zbierzecie 8 pazurków, to będziecie mogli dostać rękawice za złotówkę. To jest bardzo fajne. Zasady konkursu standardowo są 3. Po pierwsze, przekonaj mnie w komentarzu pod tym filmem, że to właśnie Ty potrzebujesz tych rękawic, oczywiście używając sekretnego hasła. Po drugie, udostępnij ten film jak największej ilości osób i przekonaj je, żeby napisały komentarz pod Twoim komentarzem i potwierdziły, że potrzebujesz tych rękawic. A po trzecie, koniecznie musisz mnie obserwować. Konkurs trwa standardowo do najbliższego piątku do godziny 20. Dobrego dnia!